Cześć, z tej strony Mateusz. Zachęcam Was i zapraszam do Domowej Akademii Marzeń. Witam serdecznie. Na dziś przygotowałem dla Was dwie atrakcje, dwie zabawy, dwie inspiracje. Pierwszą z nich to będzie praca plastyczna Wiosenny deszczyk. Będziemy do niej potrzebować kilku przedmiotów, kilku artykułów. Pierwszym z nich to są płatki kosmetyczne w ilości kilku, kilkunastu sztuk. Kartka papieru, ja wybrałem niebieską, ale może być obojętnie jaki kolor. Może być biała, może być zielona, to od Was zależy. Patyczki do uszu, one również będą nam dzisiaj potrzebne. Ołówek lub kredki i temperówka oszczytko oraz mocne kleje, które są bardzo dobre i bardzo dobrze trzymają wszystkie rzeczy. No to zaczynamy! Pierwszą czynnością, jaką będziemy wykonywać, to będą chmury. Do chmur będziemy używać płatków kosmetycznych, białych płatków kosmetycznych, tak jak zazwyczaj chmury są pięknego białego koloru. Pracę plastyczną będziemy zaczynać od tego, że płatki kosmetyczne będziemy przyklejać na samej górze, żeby powstał efekt nieba. Zaczynamy. Bierzemy mocny klej, żeby nasze płatki kosmetyczne nie odpadły i przyklejamy w dowolnym miejscu, dowolnie jak chcemy. Jeden może nachodzić na drugi, nie ma problemu. To od Was zależy, jak będzie wyglądało Wasze niebo. Proszę bardzo, możemy dołożyć kolejną warstwę. Możemy poszarpać niektóre chmury. To też będzie dobrze wyglądało. Więc tutaj różne koncepcje, różna perspektywa. Od Was zależy, jak będzie wyglądało Wasze niebo. Następnie będziemy potrzebować i używać patyczków do uszu, które będą naszymi kroplami deszczu. Będziemy je kłaść w różnych konfiguracjach, na różnej wysokości, a następnie przyklejać na kartkę. Zaczynamy.
Nasze chmury oraz nasze krople deszczu są już gotowe. Czekamy oczywiście, aż klej wyschnie w 100%. Ja dałem taki bardzo mocny klej, który mam nadzieję za chwilę zwiąże kartkę z moimi kroplami deszczu, z moimi patyczkami do uszu. Dlatego możemy zająć się kolejnym elementem. Na chwilę kartkę odstawiamy na bok. Bierzemy ołówek, kredkę oraz temperówkę, oszczytko, jak kto woli, jak nazwy u Was w regionie są popularne na to urządzenie. Czy oszczytko, czy temperówka to jedno i to samo. Kochani, będziemy teraz, ważne, żeby nasze kredki lub nasz ołówek dało się temperować, żeby nie były połamane i żeby wychodziły właśnie takie wzorki, takie tutaj ścinki, ponieważ one będą służyć za płatki naszego kwiatka, ponieważ z chmur leci deszcz, a one spadają prosto na ziemię, a na ziemi rośnie piękny kwiat. Kwiat będzie z ołówka, to będzie nasza łodyga, a to będą właśnie płatki. Dlatego musimy ich troszeczkę zrobić, więc zabieramy się do pracy. Mogą być różnokolorowe, mogą być wszystkie jednego koloru, to od Was zależy, jak to będzie wyglądać. Zaczynamy. W tym momencie mamy już wiele naszych płatków kwiatka, dlatego robimy porządek na stole i przechodzimy do klejenia naszego kwiata z ołówka. Nasz ołówek troszeczkę się uszczuplił, był o wiele, wiele dłuższy, ale z tego wyjdzie naprawdę bardzo przyjemna praca plastyczna, dlatego warto poświęcić jedną kredkę albo dwie, aby powstało coś bardzo pięknego i twórczego. Ostrożnie tutaj z tymi ścinkami, one są bardzo delikatne. Jak ściśniemy za mocno, za chwilkę wszystkie się tutaj połamią, a chodzi właśnie o to, żeby one były jak najbardziej tego kształtu. A teraz już wracamy do naszego nieba.
Poprawiam tylko tutaj jeszcze klej. Klej potrzebuje jeszcze czasu, ale ja się zajmę tutaj naszym kwiatem wraz z Wami, bo mam nadzieję, że również za chwilę będziecie go robić. Odmierzam sobie długość mojej łodygi. Czy ma być ona super długa, czy bardzo krótka. Ja zrobię gdzieś tutaj tak w połowie, dlatego od razu przyklejam łodygę do kartki. Ok, moja łodyga już jest. Teraz za chwileczkę będę przyklejał dookoła wszystkie moje ścinki, aby powstał z tego za chwileczkę wytworny, piękny kwiat. Do dzieła. Trzymam kciuki, żeby udała nam się ta praca plastyczna. Zapowiada się bardzo interesująca. Gęsto tutaj upychamy te nasze ścinki, aby one faktycznie za chwilę przypominały kwiat. Pamiętajmy, że trzeba być bardzo delikatnym. Tutaj sobie nawet trochę zabiorę tego kleju.
Moja praca plastyczna jest już skończona. Kwiat, łodyga kwiata z pięknym tutaj, z pięknymi płatkami, które zostały zrobione ze ścinek ołówka czy kredki. Następnie chmury oraz krople deszczu. Pracę można ozdobić, można dodać kwiaty, można dodać trawę czy dodatkowe elementy. To jest moja propozycja dla Was. Zachęcam Was do wykonania takiej wiosennego krajobrazu, pracy plastycznej Wiosenny deszczyk. Tak wygląda moja. Drugą inspiracją na dzisiaj jest wiersz motywacyjny napisany przez Michała Zawadkę, który wydał swoją książkę Zarządzanie marzeniami. Książka Zarządzanie marzeniami nie zna bariery wiekowej. Każdy może znaleźć w niej coś dla siebie. Ja mam dzisiaj dla Was wiersz, który nazywa się Teraz. Posłuchajcie. Później lub jutro, oj nie chce mi się, szeptały nad rzeką dwa małe misie. Mama co chwilę upominała, złówcie swój obiad, im powtarzała. One wolały wodą się chlapać i zamiast pstrągów fale połapać. Ryba nie zając, jutro złapiemy, chodź mamo do nas się pochlapiemy. Mama nauczkę zaplanowała i z dziećmi po falach dzień cały skakała. Teraz zjeść pstrąga byłoby miło, szeptały mamie, lecz ich już nie było. Tak dzięki mamie głód zrozumieli, bo zamiast łowić, bawić się chcieli. Chcesz cofnąć zegar? Nie zwlekaj z działaniem. Masz jakieś zadanie? Zabierz się za nie, bo pstrągi nie będą do jutra czekać i sukces odpłynie, gdy będziesz wciąż zwlekać. Proszę bardzo, pokazuję Wam obrazki z tej książki. Mamy tutaj dwa małe misie, które uwielbiają się bawić, znalazły sobie zabawę w wodzie, chciały łapać fale. To na pewno byłoby przyjemne i jest przyjemne zadanie, jednak ich mama bardzo prosiła, żeby złapały sobie obiad, czyli rybę pstrąga. Misie zamiast tego, dwa małe misie zamiast tego cały czas wolały się bawić. No i niestety Coś się wydarzyło. Zaprosiły do zabawy mamę. Mama podstępnie zgodziła się, żeby zamiast łowić ryby, czyli zadbać o obiad dla całej rodziny, pobawiła się cały czas ze swoimi dziećmi, z małymi misiami. I w pewnym momencie zabawa już się skończyła, a głód zrobił się coraz większy, ponieważ pstrągi już popłynęły dalej, nie były dostępne, misie nie miały co jeść, były głodne. Dlatego zamiast zwlekać z jakąś czynnością, która jest bardzo istotna, tak jak na przykład zrobienie lub przygotowanie, przyrządzenie, kupienie produktów na obiad. W przypadku misi to jest złowienie, u nas, u ludzi to jest bardziej kupienie i przyrządzenie obiadu czy kolacji. Jest to bardzo istotne w całym naszym dniu, ponieważ posiłki warto jeść i trzeba jeść regularnie, a niestety misie nie zadbały o to, nie przygotowały sobie obiadu i później były głodne. Dlatego gdy chcesz odłożyć jakąś czynność na później, zastanów się, czy można ją odłożyć na później, ponieważ niektóre rzeczy trzeba zrobić teraz, od razu, natychmiast. Każdy z nas ma do zagospodarowania 24 godziny w ciągu całego dnia. Czy my ludzie, czy misie mamy tyle samo czasu w ciągu całego dnia? Jeżeli czasem nie zrobimy czegoś teraz, na przykład nie wyłowimy pstrągów z rzeki, które właśnie teraz przypłynęły, niestety za chwileczkę one mogą odpłynąć. Tak samo u nas, u ludzi, jeżeli teraz nie zjemy śniadania, a wiemy, że o godzinie 8 zaczynają się lekcje, na przykład lekcje online, a jest już 7:45, to faktycznie warto zabrać się za śniadanie, zjeść posiłek, no bo za chwilę przed kamerą na lekcji trochę głupio będzie jeść przed ekranem i przed kamerą i przed swoimi kolegami i nauczycielami. Dlatego jeżeli trzeba coś zrobić teraz, nie zwlekaj, nie odkładaj tego na później. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Domowa Akademia Marzeń wraz z Fundacją Mam Marzenie. Do zobaczenia.